Witaj serdecznie w kolejnej części poradnika dotyczącego Godota oraz GDScript. Poprzednie części nagrywałem rok temu. Teraz postanowiłem kontynuować. Najpierw przypomnę interfejs oraz no, takich, takich parę, parę podstawowych rzeczy, a potem pójdziemy dalej. Będziemy się zajmowali wersją tą najnowszą cztery cztery, więc jeśli jej jeszcze nie masz, to trzeba przejść do wydania cztery cztery, pobrać sobie Godota Engine cztery cztery, bo to właśnie na nim będziemy pracowali. Po pobraniu Godota będziesz miała, miał plik zipowany, trzeba go rozpakować i po rozpakowaniu uzyskasz, po rozpakowaniu uzyskasz katalog, poszukajmy go, tutaj jest, tak, i tym, tym, a, tym plikiem, czyli Godot cztery cztery Stable Win sześćdziesiąt cztery, będziemy wchodzili do, do Godota. Ale zanim wejdziemy, jeśli pracujesz na Windowsie, to chciałbym jeszcze zachęcić Ciebie do poszukania ustawień grafiki. Jak widzisz, ja sobie poszukam też ustawienia grafiki i pokażę, o co mi chodzi. Chodzi mi o to, że jeśli masz dedykowaną kartę graficzną, ponieważ Godot nie jest zainstalowany, więc trzeba, e, trzeba będzie zobaczyć, w jaki sposób ten Godot jest uruchamiany od strony procesów, em, procesów graficznych, to znaczy, czy uruchamia go karta de- dedykowana. O ile masz kartę dedykowaną, ja mam, więc poszukam sobie ten plik, czyli ten, który pokazywałem, dodaję go, tak, i teraz trzeba go poszukać tutaj, mamy go, jest Godot, Godot Engine, nie, to jest ten starszy, to jest Godot Engine cztery cztery, tak. I zobaczmy e, optymalizację. Optymalizacja mam, żeby zezwolił systemowi Windows do podjęcia de-, de-, decyzji. Ja wolę, żeby pracował od razu na karcie e, graficznej i żeby była e, optymalizacja dla tego Godota włączona. E, Prawdopodobnie te ustawienia, ponieważ to jest też, też moja świeża wersja Godota, te ustawienia dopiero będą miały miejsce wtedy, kiedy uruchomię ponownie komputer, ale nie ma się co tym zbyt bardzo przejmować, bo na razie będą tylko same początki Godota. W międzyczasie włączymy, włączymy tego Godota Poczekajmy sekundkę, niech on się załaduje. Załadował mi się na innym ekranie, tak? Wygląda na to, że działa, że jest wszystko ok. W takim razie spróbujemy zaimportować jakiś pierwszy projekt. Jak widziałeś, widziałaś, uruchomiłem sobie na, utworzyłem na twardym dysku katalog Godot cztery cztery i w tym katalogu mam nieco starsze projekty. W, w Godocie cztery cztery jeszcze nic nie robiłem. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie z importem. Weźmy jakąś tam próbną, jakiś próbny plik, tak, zaimportujemy jakiś próbny projekt. Tutaj widać, że był w wersji cztery jeden otwierany, a teraz jest wersja cztery cztery. Ostrzega, że będzie go aktualizował. Dobrze, niech go aktualizuje. Robi mi się to na drugim ekranie. Już przerzucam na ten ekran, tylko poczekaj, niech on się otworzy. O właśnie, tak, mamy. Otworzę go sobie tutaj, zrestartuj i zaktualizuj. Tak, mamy informację o tym, że trzeba zaktualizować, czyli, czyli no musimy posłuchać. Zrestartujemy Godota, zobaczymy, czy poradzi sobie z zaimportowaniem plików, które właściwie całego projektu, nie tylko plików, ale całego projektu, który był tworzony w wersji, w wersji Godota cztery jeden. Zobaczmy, to jakaś tam taka edukacyjna, to było coś edukacyjnego, jak widzisz. No wygląda na to, że poradził sobie, że otworzył. Eee, tak, możemy zobaczyć w międzyczasie, e, uruchomić projekt. Zobaczmy. No super, bardzo fajnie. E, to jest projekt edukacyjny, na którym będziemy też pracowali. Jak widzisz, jak widzisz, bardzo fajnie poradził sobie z zaimportowaniem i z, z przerobieniem z wersji cztery jeden, więc jest to jest wstecznie kompatybilny, super, bardzo się z tego cieszę. Teraz chciałbym jeszcze spróbować import gry, nad którą będziemy pracowali, ale myślę, że zrobię to dopiero w kolejnej, w kolejnej lekcji. Teraz, jeśli nie znasz instrukcji, jeśli nie znasz obsługi Godota, to pozwól, że tak szybciutko omówię, bo, bo ma on wiele ciekawych opcji, to znaczy będziemy mówili o detalach w kolejnych odcinkach, ale tak z grubsza to tak, tutaj mamy okienka, które pokazują nam widok naszego projektu, my sobie je możemy właściwie dowolnie konfigurować, Pokażę to później. U góry mamy obszar, na którym chcemy pracować. Po lewej, po lewej stronie mamy tutaj nasze zasoby. Tu z kolei tworzymy elementy projektu. No i po prawej stronie pojawiają się, jak widzisz w momencie, kiedy klikam tutaj po lewej stronie, to po prawej stronie pojawiają mi się, pojawia mi się kolejne menu, menu, w którym mam elementy sterujące. Też powiemy o nich nieco, nieco później. Jak widzisz, mamy cztery, mamy trzy możliwości, mamy albo taką najbardziej kompatybilną, albo mobilną, albo przednią, ale o, o tym też opowiemy później. No i przejdźmy jeszcze do samego projektu. Możemy so, sobie tutaj ustawić nasz projekt. Jak widzisz, tych opcji jest mnóstwo. Omówimy dużą część z nich w momencie, kiedy będziemy tworzyli nowy projekt. Na razie pozwól, że to zamknę. To, co jeszcze jest ważne, to ważne są ustawienia edytora. Tutaj mamy ustawienia, które są związane z tym, nad czym pracujemy, ale także z eksportem czy do Androida, czy do Mac O S-a, czy do Windows, bo jak widzisz, każdy z tych elementów daje się skonfigurować, czyli możemy wyeksportować na system Android, na system macOS oraz na system Windows. Tutaj u mnie ten projekt był, był przygotowywany dla Androida, więc skonfigurowany jest Android. Ok, myślę, że jak na pierwszą lekcję to by było wystarczająco. Pokazaliśmy, jak zaimportować i, i, i jak, i w jaki sposób uruchomić i zaimportować projekt, który kiedyś tam stworzyliśmy. W następnej lekcji spróbujemy zrobić kolejne kroki. To jest wersja cztery cztery. Zakładam, że jest już stabilna, ale pożyjemy, zobaczymy. A tak na marginesie, jeżeli chcesz, żebym kręcił dalej te filmy dotyczące Godota, żebym miał większą motywację, to będę Ci bardzo wdzięczny za lajka, za łapkę w górę, za komentarz. Będę bardzo, bardzo zobowiązany, także jeśli gdzieś mój film czy mój kanał po swojsku udostępnisz. Serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków tej nowej serii dwa tysiące dwadzieścia pięć.